Twoje szczątki zostaną odwiezione do Cyrodiil.
Witam, tutaj Lucas z gram.pl.
I Mastermind też z Gramu.
Za kapitanem, więźniu.
Witajcie.
Będziemy komentować to, co widać na ekranie, czyli Skyrim, The Elder Scrolls 5.
Tak, będziemy komentować, a właściwie też troszeczkę opowiemy o tym, jak przebiega gra, bo przez ostatnie dni męczyliśmy Skyrima na różne sposoby i odmiennie.
No zupełnie odmiennie, chociażby na platformach różnych, tak?
Tak, ja grałem na Xboxie, od razu mówię, że grafika nie jest tak piękna jak na PC-cie, ale to jest oczywiste.
No tak, materiał wideo jest zgrywany z mojego peceta i no gra wygląda na pececie znacznie, znacznie lepiej.
W ogóle powiem Ci, Lukas, że no nie wiem, ja jestem bardzo pozytywnie nastawiony do tej gry. Ona w zasadzie wciągnęła mnie od początku. Tutaj akurat widzicie początek, to już wszyscy wiedzą mniej więcej, jak ona się zaczyna, ale tak naprawdę ja przebiegłem grę, bo specjalnie robiłem główny wątek. Przebiegłem ją całą tak, nie wdając się za bardzo w questy poboczne. Lukas z kolei robił dużo questów.
Tak. Tobie ile zajęła kampania główna?
Właśnie to jest dosyć ciekawe, że 20 mam na liczniku już teraz nabite ponad 30 godzin, ale w sumie ten główny wątek około 24 godzin. I co ciekawe, no nie wiem, czy mogę to powiedzieć, na którym levelu postacią skończyłem, bo to jest pewne zaskoczenie, przyznasz. Mogę, no dobra, umówmy się, że taką rzecz możemy zdradzić. No, ja na 14 levelu, czyli dosyć nisko, tak naprawdę
No tak, ja mam
Możecie powiedzieć o sobie to samo?
dosyć nisko.
30 któryś, a jestem w połowie głównego wątku fabularnego. Za to mi kilkanaście bitych godzin zajęła linia fabularna Gildii Złodziei chociażby, ale to jeszcze to tylko wrócimy. No, graliśmy na różnych maszynach, graliśmy z różnym podejściem, mieliśmy też jakby zupełnie inne podejście do tworzenia postaci.
Otóż to, tak, bo tu jesteśmy właśnie już w momencie, w którym to, co widzicie, już jest po wyborze postaci, zdaje się, tak?
Tak.
To było już chwilę po. Ja wybrałem sobie elfa wysokiego rodu i później rozwijałem go w zasadzie tylko magicznie. A Lukas?
Ja Khajiit, kotka, i rozwijałem go w walce i w również umiejętnościach jakichś częściowo złodziejskich, skradaniach mniej, otwieranie zamków, takie sprawy. Oprócz tego w kowalstwie, no ogólnie poszedłem dosyć specyficznie, bo bawiąc się gildią złodziei byłem facetem kotem, tygrysem potężnym w płytowej zbroi.
I tu możemy już powiedzieć tak, i tu możemy już od razu powiedzieć, że to są jakby co najmniej dwa pierwsze takie główne atuty tej gry, to znaczy całkowita dowolność. Rzeczywiście każdy, jak będzie grał w Skyrim, zagra w tę grę inaczej zupełnie, inaczej poprowadzi bohatera, zdobędzie dostęp do zupełnie innych umiejętności, no i też właściwie może odwiedzić inne miejsca. Tutaj pełna dowolność, to się chyba zgodzisz.
No tak, zupełnie. I zrezygnowano z jakichkolwiek usztywnień ram. Teraz mamy tylko właśnie drzewka umiejętności, które mamy sobie tak dosyć swobodne.
Wybieramy sobie, co chcemy. Oczywiście obowiązuje zasada po prostu, że łapiemy doświadczenie na tym, co robimy, tak?
Tak, tak. Walimy mieczem, no to wtedy ta specjalizacja jakby nam rośnie, umiejętność i później w momencie, kiedy postać awansuje, mamy tylko tutaj to, co widzicie, trzy. Magia, zdrowie i kondycja i tutaj to sobie podnosimy po awansie na kolejny level i perki, które rozdysponowujemy do poszczególnych umiejętności. Jest ich dużo. Ja nie liczyłem nawet ile, ale jest tego dużo.
No jest tego dużo, zwłaszcza że niektóre z tych perków, te podstawowe, startowe z reguły są pięciolevelowe, tak?
Tak.
To jest tego troszeczkę. No, są jakby trzy główne zagadnienia, to widać tutaj na tych kolorach tego nieba. Rzeczy magiczne, rzeczy skryte i lekkie pancerze i rzeczy ciężkie dla klasycznego woja, ale tak naprawdę można sobie zupełnie, jak już powiedziałem, złodziej w ciężkim pancerzu, proszę was, można.
Można.
Trudniej, ale czemu nie?
Ale da się, tak.
Tak.
I tutaj ja jeszcze dopowiem w kontekście tego właśnie, że powiedzmy ten główny wątek przeleciałem. Oczywiście ja mam dużo mniej tutaj rozwinięte umiejętności niż Lucas, bo specjalizowałem się tylko w zasadzie w magii i tam, nie wiem, ciskałem fireball, znaczy właściwie jakimś tam po prostu ogniem, posługiwałem się ogniem, lodem. Natomiast ta gra chyba wychodzi na to, biorąc pod uwagę, ile w nią się już gra, a ile jeszcze można grać, to jest przy maksowaniu potęga. Potęga, panie, bo po prostu możesz przechodzić wszystkie po kolei te questy poboczne i w ten sposób jeszcze rozwijać sobie kolejne umiejętności.
No właśnie, bo już w międzyczasie się obraz nam pozmieniał. Ja na przykład sobie sprawiłem dom, ty zdaje się nie bawiłeś się.
Nie, nie.
Mam też jakiś akt własności od jakiejś posiadłości, nie wiem, co z nim robić jeszcze. Tam ogólnie bawiłem się w życie w tym świecie, a nie w załatwienie tylko dużego problemu, który przede mną stał. No zresztą, jakby to powiedzieć,
To jest ciekawe, możesz praktycznie wszędzie wchodzić, tak?
tak, wszystko zwiedzać, praktycznie masz miasta obok, jedno, drugie miasto. To jest w ogóle chyba obok Daggerfalla, który miał ten rozmiar świata sztucznie powiększony. To jest chyba największa gra, jaką kiedykolwiek zrobiła Bethesda. To jest olbrzymi obszar z mnóstwem miast, z bardzo wygodną nawigacją pomiędzy nimi, bo pomiędzy miastami po prostu możemy sobie pojechać wozem, już mamy je zaznaczone i potem tylko od miasta bijemy gdzieś w dzicz do jakiejś lokacji.
Tak. Tak, tudzież ewentualnie, znaczy, bo z wozu możemy skorzystać z konia, albo po prostu przenieść się do miejsc już odwiedzonych na mapie. I tutaj też uwaga taka, że w zasadzie oczywiście jest, tam nawet w tym wątku głównym trafia się troszeczkę backtrackingu, no bo wiadomo, no to jak w RPG-u, no na ogół coś trzeba załatwić, a potem wrócić. To też jest czasami uproszczone, bo powiedzmy musimy wyjść tylko z jakichś podziemi, do których weszliśmy, a już później na mapie pomiędzy miastami możemy sobie przeskoczyć szybko.
Mam tu parę niezłych egzemplarzy, jeśli interesuje cię zakup.
To też jest fajne.
W środku jest ich jeszcze więcej.
No tak, oprócz tego ta eksploracja nie polega już na tym, co kiedyś bywało i jest jakby zupełnym zaprzeczeniem Gothica, bo mamy jazdę z po dzikim terenie, gdzie czasami ktoś jest.
A co sądzisz o najemnikach?
Czasami. A nie mam zabijania hord biegających wszędzie stworów.
Właśnie, dobrze, że to powiedziałeś, bo ja też na to zwróciłem uwagę zupełnie jakby niezależnie i nawet żeśmy o tym wcześniej nie rozmawiali, ale to jest fascynujące, bo ten świat nie jest rzeczywiście wypełniony tysiącami wrogów do ubicia i sądzę, że przez to też budowana jest bardzo fajna atmosfera, bo gdzieś, gdzie tam się chodzi po tych pustkowiach, po tych jakichś śnieżnych tam, nie wiem, wzgórzach i wśród jakiejś burzy śnieżnej, czujesz się taki, kurczę, taki w tym świecie zatopiony, tak?
Tak, wiesz, tak, nie przerywa ci bezsensowna walka w tej imersji, którą buduje między innymi interakcja z tym światem.
Jeśli szukasz pracy, to może porąbiesz trochę drewna na opał.
Fakt, że to rzeczywiście jest rubież, to są rubieże cesarstwa, Tamriel to jest zupełny koniec świata, gdzie wilki wyją po lasach, ale nie ma ich za wiele.
Lubię tę pracę, ale jestem gotowa przejść na emeryturę. Myślałam o sprzedaniu gospody i soldzie. Tak czy inaczej, czego potrzebujesz?
I cała jazda z tym, że z każdym możesz w miastach pogadać, że możesz wchodzić do miejsc, gdzie ktoś śpiewa, gra muzykę, że w zasadzie ludzie przechodzą,
Daj znać, jeśli będzie ci potrzebne coś jeszcze. Co podać?
Ochrona w Białej Grani jest w opłakanym stanie.
rozmawiają na jakieś tematy. Ci ludzie zresztą zauważają różne rzeczy, na przykład facet woła do ciebie, jak jesteś dobry w zaklinaniu broni, że może by zakląć dla niego miecz, albo że jak jesteś dobry w alchemii, to może byś mu piwa naważył.
Pożałowania godnym, tyle ci powiem.
Czyli tak, to tego ja nie widziałem akurat, ale to rzeczywiście Bethesda wykonała tutaj naprawdę kawał dobrej roboty. A powiedzmy może jeszcze, bo no nie wiem, pewnie też na to wiele osób czeka, no, jest to gra o smokach, tak? Jednak, mocno.
No jest to gra o smokach.
Właściwie chyba w żadnym do tej pory RPG-u, ja przynajmniej nie przypominam sobie, żeby było ich tak wiele.
Tak, żeby przewala się je masowo.
Masowo, ale to jest dobre. To też nie jest jakieś banalne, nie jest to głupio wplecione, bo jest to bardzo mądrze wplecione w fabułę i no i dobra, jak są smoki, to są też te osławione okrzyki, tak?
No tak.
Których się w miarę upływu fabuły uczymy i później możemy z nich korzystać. One mają troszeczkę charakter taki, mi to przypomina jakąś magię, tak? No w końcu jest to jakaś smocza magia.
Tak, tylko że jest to magia bez many, a z okresem cooldownu.
Tak, dokładnie.
Po prostu zdolność specjalna taka. No ze smokami nie walczy się jakoś specjalnie trudno od pewnego momentu. Potem znowu trudniej, bo pojawiają się mocniejsze smoki. Jest to ładnie zbalansowane, uważam. Dlaczego smoki się zabija tak łatwo, to myślę, że się dowiecie, bo z tymi smokami jest pewien ząg.
Tak, to tego nie będziemy zdradzać, natomiast też warto powiedzieć, że w zależności oczywiście od prowadzonej postaci, tutaj widzicie teraz, że Lucas no, ma pewien problem, żeby dopaść smoka, który poleciał wysoko, no bo nie...
No mógłbym z łuku postrzelać, ale to trochę zajmuje przycelowanie, żeby strzała była mocna i tak dalej.
Tak, z kolei jak ja chodziłem swoim tutaj podopiecznym i on miał mocno rzeczywiście wyrobioną magię, no to mogłem z dystansu razić potwory wszelakie, ale też pomagały okrzyki, tak? Więc to naprawdę jest fajne. A tutaj w tym wypadku no sporo załatwiają też, jak widzicie, NPC, tak?
No tak, bo to w ogóle przypadkowy smok w przypadkowym mieście. To nie jest w ogóle żaden fragment główny fabuły, co widzicie.
Tak. Tym niemniej jednak każdy pokonany smok zostawia po sobie, przypomnij mi, to jak duszę, tak?
Tak, duszę, wchłania się dusze smocze.
Smoczą duszę, która...
Zresztą to wchłanianie dusz jakby istnieje w tym świecie The Elder Scrolls, bo przecież też wchłaniamy dusze do klejnotów, tak się umagicznia broń, więc to też to wchłanianie duszy nie pojawiło się znikąd, myślę.
Mhm.
Jest konsekwentnie częścią poetyki świata, tak?
Dokładnie, dokładnie. No dobrze, a mówimy, Lukas, tak w zasadzie o samych superlatywach, no bo pewnie właśnie też się zgodzisz, że jest to fajna gra. Jest to naprawdę, to pewnie zobaczymy jeszcze w recenzji. Lukas przygotowuje recenzję, więc zobaczycie, jak będzie z finalną oceną, ale powiedz mi, no bo jeżeli mówimy, to może powiedzmy tak krótko, no nie wiem, najlepsze zaskoczenie twoje takie na plus, co cię powiedzmy najbardziej tutaj zauroczyło?
Już niedługo. Nauczyli się robić fabułę z ciekawymi zwrotami akcji, z bardzo długimi, ciekawymi dialogami, to są rzeczy, których Bethesda nigdy dotąd w swoich grach nie miała, filmowymi ujęciami, to po prostu współpraca z Obsidianem.
Podkreślmy, możliwe i podkreślmy w questach pobocznych, tak? Tych, które rozwiązujemy właśnie działając dla wszystkich stronnictw, które tu się pojawiają również. To są naprawdę na długie godziny, ty więcej możesz o tym powiedzieć, bo przechodziłeś.
No.
Dla mnie jest dużo rzeczy na plus, ale tak naprawdę no jakby atmosfera, te walki z tymi smokami, no naprawdę ja w to akurat się mocno wciągnąłem. A gdybyśmy mieli powiedzieć w drugą stronę, co najbardziej, co najmniej nam się podobało, powiedzmy.
Co najmniej mi się podoba, co najmniej. No może ty zacznij. <laughs>
Znaczy, ja nie chcę powiedzieć, bo tu akurat przed nagraniem chwilę o tym dyskutowaliśmy, nie chcę powiedzieć, że to jest jakaś rzecz, która tą grę dyskredytuje w moich oczach. Nie. Natomiast powiem szczerze, że nie do końca zgadzam się z takim posunięciem, jakim było usunięcie tych wszystkich szerokich statystyk. To, że dostajemy tu w zasadzie tylko trzy umiejętności, które znaczy trzy
Główne cechy, które...
cechy, tak, rozwijamy.
A potem mamy to wszystko w skillach i perkach. Widzisz,
Może by się dało to połączyć jeszcze z większą ilością, ale
dla mnie to daje właśnie swobodę rozwijania postaci dużo większą i, co ważne, pozwala ludziom, którzy nie są wkręceni w RPG, nie znają się na statystykach i tak dalej, ci ludzie spokojnie mogą teraz wsiąść do tej gry i myślę, że o to chodziło między innymi, żeby zarazem dać starym graczom dużą swobodę w tworzeniu postaci, a nowych niech nie odstrasza to, że ta gra jest hermetyczna i zmusza do konkretnego jakiegoś tam uczenia się tabelek, tak?
tu się z pewnością z tą zgodzę, ona jest rzeczywiście bardziej dostępna i na pewno jak gdyby, no, można powiedzieć, że w ten sposób bardziej przystępna i łatwiej się w nią gra. No pytanie tylko, czy pod pewnymi względami nie za łatwo, bo ja powiem ci szczerze, mam pewien problem
No tak, mi nieco za łatwo, no nie wiem.
Problem związany z tym, że po prostu w momencie, kiedy ten główny wątek wykończyłem, no to mam już dosyć silną postać i teraz widzę, że łatwo mi się przychodzi uporać ze wszystkimi przeciwnikami.
Dobra, mi tak naprawdę nie jest to aż taki skok animacji i grafiki, jak myślałem, że będzie po trailerach. Po drugie, to co widzieliście już na tym materiale filmowym, są loading screen na wejściach do lokacji, jest tego dosyć dużo. Na PC to w miarę szybko się robi. Ty mówisz na Xboxie długo.
Strasznie. Trzeba czekać, długo trzeba czekać, no ale tu technologii nie przeskoczymy, tak samo jak to, że gra wygląda dużo gorzej, tak samo i dużo dłużej się niestety wczytują poszczególne.
No to 6 lat ma maszynka, tak?
Tak.
No więc o co chodzi. W zasadzie powoli będziemy kończyli, bo po co więcej mówić, skoro recenzja będzie. Jak widzicie, no, gra jest duża i można ją, tak jak jesteśmy przykładem, zupełnie inaczej ją przechodzić, z zupełnie innymi założeniami. Wydaje mi się, że ma dosyć duże replayability, czyli można spokojnie usiąść do niej za jakiś czas po raz drugi i w zupełnie inny sposób nią zagrać, tak?
Tak, i z tego punktu widzenia patrząc, na pewno no, fani RPG będą zadowoleni. Ja osobiście no, wiem, że do niej jeszcze wrócę. Mało tego, prawdopodobnie też planuję właśnie rozegrać ją na PC, żeby tutaj wrażenia wizualne też były lepsze. No i właśnie w zupełnie inny sposób poprowadzić tą historię. No a w ogóle kwestia wymaksowania, ja nie wiem, nie czytałem jeszcze żadnych informacji, czy już ktoś był w stanie.
No, też nie wiem. Musimy kończyć, moi drodzy. Ja muszę pisać recenzję, a Rafał ma też swoją pracę. Do usłyszenia kiedyś może znowu przy innej grze.